Hej, witam Was w drugiej części serii Żywienie szczura. Głównym składnikiem diety szczura jest karma podstawowa, ale to nie oznacza, że nie możemy podawać innych produktów. Wręcz przeciwnie. Miska świeżych warzyw i trochę owoców urozmaici dietę szczura i pozytywnie wpłynie na jego kondycję. Warzywa i owoce podajemy w ilości nie większej niż jedna trzecia dziennej dawki suchej karmy. Wybór warzyw jest ogromny. Ja najczęściej daję marchewkę, pomidora, ogórka czy pietruszkę. Całą listę bezpiecznych produktów znajdziecie w linku w opisie do filmu.
Oprócz warzyw możemy dawać także owoce, ale jeszcze mniej, ponieważ owoce mają dużo cukru. I ym, generalnie sporadycznie jak najbardziej można dać czy to truskawki, czereśnie, winogrona, które są przepyszne, które szczury uwielbiają, y, banany, y, jabłko, gruszka, no cokolwiek Wam przyjdzie do głowy oprócz y, cytrusów. Cytrusy się nie nadają dla szczurów. Także to można dać, wiadomo, w małej ilości, ale nie zaszkodzi, wręcz przeciwnie. Warzywa i owoce możemy dawać świeże, możemy dawać suszone, tak jak na przykład tutaj mam jabłko suszone, które moje szczury uwielbiają. Tutaj jest cała sałatka owocowa, taka w takich, w takich kulkach, róbkach, które lubią, ale trzeba uważać z ilością oczywiście. Tutaj jest żurawina, bardzo zdrowa żurawina, a także mam groszek. Groszek jest, groszek także bardzo uwielbiają. Tutaj akurat jest taki w płatkach, który jest również dodawany do karmy, ale też możemy dać taki gotowany. Oczywiście nie z puszki, wszystko co w zalewie jest albo w puszce oczywiście odpada.
Po czym można poznać, że dajemy szczurom za dużo warzyw i owoców? Jeżeli zauważycie porozrzucane po klatce i niezjedzone kawałki, to oznacza, że szczurki już mają tego dosyć. W dodatku mogą dostać rozwolnienie od zbyt dużej ilości szmierzynki.
Moi drodzy, mamy karmę, mamy warzywa, owoce. Co jeszcze możemy dać naszym szczurom? Jak możemy urozmaicić ich jadłospis? No, jest kilka produktów, jak na przykład ym, ryż, albo kasza, albo makaron. Ja tutaj mam makaron twardy, nieugotowany, bo chcę, żeby sobie szczury ścierały zęby, natomiast możemy go ugotować. Możemy także dawać pestki. Tu są pestki dyni, pestki słonecznika, które przecież sami możemy jeść, bo to są także dla ludzi te oczywiście bez soli. Szczury uwielbiają także orzechy. Orzechy najlepiej w ogóle dać im w łupinkach, żeby się trochę pomęczyły.
Ale no wiadomo, są wysoko, wysokokaloryczne, także nie przesadzajmy tu też z ilością. Raz na jakiś czas można także podać jajko, jajko gotowane w skorupce, czemu nie? Szczury się będą z nim trochę bawiły, próbowały się tam dostać, one kochają jajka, także y, będzie to dla nich frajda i trochę sobie też pojedzą. Y, nie za dużo, raz na dwa tygodnie, może nawet rzadziej. Ja tak daję, jak, jak mi się przypomni właściwie, albo najlepiej dawać przed jakimś sprzątaniem, bo cała klatka będzie usyfiona i będzie strasznie śmierdzieć, ale <laughs> co szczury będą miały zabawę, to będą miały. Kolejna grupa produktów, którą możemy dać szczurom, są to zioła. Zioła, za którymi niekoniecznie one przepadają. Raczej mniej szczurów się na nie rzuca i chyba może z nudów albo z głodu gdzieś tam podjada, więc nie liczmy na to, że wszystko będzie zjedzone, natomiast można spróbować i tu na przykład mam pokrzywę, babkę lancetowatą, tutaj jest koper włoski, możemy także podawać pietruszkę, szczypiorek świeży, jak najbardziej. One też to lubią, nawet bardziej niż te, niż te suche, niż te suche zioła. Jak wiemy, zęby szczurów rosną przez całe życie, a to oznacza, że szczury muszą sobie je ścierać i warto dawać jakieś twarde właśnie produkty, żeby szczury mogły, mogły sobie spokojnie gryźć właśnie na przykład te orzechy, aniżeli hamaki, które, które im specjalnie kupujemy. Także co jeszcze może być oprócz, oprócz jakichś twardych właśnie makaronu, czy orzechów, czy innych produktów, możemy dawać im także specjalne gryzaki. Tutaj jest gryzaki melisowe dla gryzoni, tutaj też są gryzaki kminowe, także naprawdę jest cała masa tych gryzaków. Tutaj mam jeszcze takie kosteczki, które też są twarde, tutaj sucharki twarde, tutaj jeszcze jakieś kule, także naprawdę jest cały szereg przeróżnych produktów, które właśnie służą do ścierania zębów, do gryzienia. I to są, i to są fajne produkty raz na jakiś czas, wiadomo, nie codziennie. W sklepach można jeszcze znaleźć takie kolby. Kolby. Ja tutaj mam dwie do gryzienia, takie na patyku, które się wiesza w klatce i szczury to sobie obgryzają. Szczególnie w okresie jesienno-zimowym, ale także kiedy coś się dzieje, na przykład mamy łączenie, wyjeżdżamy gdzieś ze szczurami, kiedy pojawia się stres u szczurów, e, są bardziej osłabione, narażone e, na choroby, wtedy warto podać im e, coś, co wzmocni ich odporność, jak na przykład pyłek kwiatowy. Mam tutaj pyłek kwiatowy, e, kilka takich Kilka takich drobnych kosteczek możemy wrzucić im do miski. Możemy także podać wodę z miodem, wodę z łyżeczką miodu wymieszaną. Uwielbiają to, bo to jest słodkie, wiadomo. Ale także nada się wibowit. Ja tu mam wibowit i taką saszetkę, czy pół saszetki nawet wystarczy, pół saszetki rozrobionej w wodzie i to dajemy szczurkom, żeby wzmocnić ich odporność. Taki mamy przekrój możliwości dla naszych szczurów i myślę, że to jest naprawdę sporo. Aż czasem ciężko jest się oprzeć i nie dać im czegoś do jedzenia, szczególnie kiedy szczury są bardzo łakome i mogą zjeść bardzo dużo i to my musimy stać na straży ich wagi, ponieważ bardzo łatwo sprawić, że będą otyłe, a jest to dla nich oczywiście bardzo niezdrowe. Wtedy mniej się ruszają, mają problemy zdrowotne i tak dalej, i tak dalej. I patrzmy na skład karmy, na to, co zawierają poszczególne produkty. Bądźmy świadomi tego, co dajemy naszym szczurom, żeby uniknąć niepotrzebnych komplikacji i wizyt u weterynarza. To myślę, że podstawy żywienia szczurów mamy opanowane. Ja się z Wami żegnam. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!